Dzisiaj porównanie dwóch gładzi z worka Fast G jeden i Franspol G S dwa. Obydwie gładzie są w porównywalnych cenach około czterdziestu pięciu złotych. Gipsowałem tymi gładziami cały dom, ponad pięćset metrów kwadratowych, więc co nieco opowiem o moich odczuciach. Obydwie gładzie mają bardzo duży plus, wydłużony czas pracy. Można sobie rozrobić całe wiaderko bez obawy, że na przykład po godzinie pół wiadra będzie do wyrzucenia. Ja nakładałem obydwie gładzie standardowo pacą, więc nie wiem, jak się spisują podczas aplikacji za pomocą natrysku czy wałka. Fast G jeden. Tej używałem jako pierwszej. Nakładanie dziecinnie proste, łatwe i przyjemne. Gładź po wyschnięciu twarda, przez co przycieranie jest dość utrudnione drobniejszymi papierami. Dlatego jak ktoś zwykle używa papieru sto dwadzieścia na przykład, to do tej gładzi sugeruję używać minimum setki i co ciekawe, nie będzie widać na niej śladów po papierze ściernym. Doskonale się klei, jest plastyczna i doskonale sprawdza się na przykład przy wklejaniu taśm narożnikowych. Żadna taśma na tej gładzi mi się jak dotąd nie odkleiła. Dodatkowo ma bardzo biały odcień, więc do pokrycia można używać tańszych białych farb, które i tak bez problemu ją pokryją. Franspol G S dwa. Tej gładzi używałem jako drugiej, bo zabrakło mi pięciu worków Fasta, więc postanowiłem wypróbować i Franspola. Podobnie jak Fast, to również doskonała gładź, ale ta ma kilka minusów. Nie nadaje się do przyklejania taśm narożnikowych, bo w kilku miejscach po wyschnięciu taśma się po prostu odkleiła. Ma ewidentnie mniejszą siłę klejenia. Posiada inny odcień bieli po wyschnięciu, bardziej żółty w stosunku do Fasta, przez co malowanie jest trochę utrudnione i słabsze białe farby nie radziły sobie z pokryciem. Na filmie pokazałem różnicę w odcieniu, mam nadzieję, że będzie to widoczne. W narożnikach przebija żółtawy odcień Franspola. Są to miejsca, gdzie wklejałem taśmy narożnikowe.
Franspol to moim zdaniem gładź o większym ziarnie. Nie można nią tak idealnie doszlifować przejść między warstwami gipsu jak fastem. Fastem można to zrobić wręcz perfekcyjnie. Na pewno gładzią Franspol powinny zainteresować się osoby, które lubią miękkie powierzchnie do przecierania, ponieważ ta gładź naprawdę bardzo łatwo się przeciera, przez co sugeruję wybierać zamiast papieru powiedzmy sto dwadzieścia, na przykład sto czterdzieści lub sto sześćdziesiąt, bo używając papieru sto dwadzieścia widać na tej gładzi zarysowania. Podsumowując, moim faworytem w tym zestawieniu i obecnie wśród innych gładzi jest na pewno Fast G jeden. Tylko szkoda, że jest tak mało popularna, przez co jest do niej dość ograniczony dostęp. Na przykład Franspol można niemal dostać w każdym markecie budowlanym. Jednak jak się dobrze poszuka, można znaleźć i gładź Fast w dobrej cenie, tylko żeby dostać dobrą cenę, należy brać pełną paletę i takie rozwiązanie uważam za najkorzystniejsze finansowo, bo kupowanie po dwa trzy worki to absolutnie nieopłacalne, jeśli mamy do zagipsowania powiedzmy cały dom. Jeszcze jedno stanowczo odradzam gładź G S dwieście pięćdziesiąt. Nie podaję nazwy, ale można sobie sprawdzić w internecie. Gładź, która po wyschnięciu się po prostu rozwarstwia. Na takie szkoda czasu i zdrowia, a co najlepsze, cena G S dwieście pięćdziesiąt jest porównywalna z tymi dwoma gładziami. Pozdrawiam.